Dzień dobry. Sezon na zbiór pigwowca trwa. Jest końcówka października, ale nadal można zbierać te owoce. W odcinku, w którym mówiłam o pigwowcu zamiast cytryny i pokazywałam Wam syrop z tychże owoców, jak przygotowuję, dziś pokażę Wam, jak robię susz. Zapraszam do oglądania.
Pigwowiec można zbierać od połowy września do przymrozków. Dojrzały rozpoznajemy po tym, że łatwo odrywa się od gałęzi. Wspaniałe jest to, że nie trzeba ich wszystkich od razu przerabiać. Można robić to w wolnych dniach, w wolnych chwilach przez około dwa miesiące, bo tyle trwa czas zbioru. I nawet gdy go nie macie w ogrodzie, a kupujecie przez internet, bo lokalnie nie ma, to przez czas przesyłki owoce nie popsują się. Jest to ogromna zaleta tych owoców. W tym roku nie robię syropu pigwowca z cukrem. Wolę przygotować zdrowsze przetwory bez środka konserwującego, jakim jest cukier. Dlatego robię susz. Przygotowanie jest naprawdę proste. Wystarczy umyć owoce, przekroić na pół, wyjąć pestki, pokroić plasterki lub cząstki. Ważne jest tylko, żeby były jak najcieńsze, żeby proces suszenia był szybszy. Temperatura maksymalna do około sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Można suszyć w piekarniku lub w urządzeniach, takich specjalnych suszarkach i ja właśnie taką mam. Suszone owoce dodane do herbaty mają taki sam aromat, jakby były z syropu cukrowego, natomiast są o wiele zdrowsze. Dodatkowo zaparzone w tej gorącej wodzie miękną i można je sobie z herbatki zjeść. Pozostałe po obróbce pestki zapakuję do torebki papierowej i zostawię na okres zimowy do karmnika dla ptaków. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych moich filmików.